Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Fantasy Upgrade na moim kanale. E, to jest mój obecny skład, a przed nami dwa kolejne spotkania, także bez większego gadania zabierajmy się, bo czas, miejmy nadzieję, je wygrać. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie zapraszam was do magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent coinsów więcej. Nasz pierwszy przeciwnik ma tutaj skład z B B V A, jest to dobry, tradycyjny, troszeczkę gorszy, chociaż gorszy przód Konoplianka, Feguli, nie, to nie jest gorszy przód, to jest bardzo dobry skład właśnie z B B V A i oby nasze srebrne podziałały. Müller ma piłkę, przejęcie, Müller dobre, Müller uderzenie, słupek i nie ma pierwszej bramki dla naszego zespołu. Okej, Wigl świetnie sobie poradził. Podanie na dobieg, Müller jest tutaj sam na sam, jeden do zera po strzale Niemca. Wybaczcie tego sąsiada, co mi wierci w tle. No ale to nie jest ważne, ważne, że prowadzimy i będziemy mieli szansę na upgrade, jeżeli tylko utrzymamy prowadzenie. Tu jest jeszcze Müller. Müller, uderzenie z daleka, Müller i znowu poprzeczka, Keylor Navas tym razem chyba jednak dołożył parę groszy od siebie. Dobrze, do Essweina, Müller poradził sobie Esswein, Esswein i to jest faul w polu karnym. Tak jest? Tak jest, mamy szansę na wykorzystanie rzutu karnego. Piqué tam dotknął Essweina, który wykorzystał tą sytuację i wyłożył się w polu karnym. No nie, no tutaj jest ewidentnie, ewidentnie podcięty. Thomas Müller, spróbujemy w środek, Thomas Müller, Thomas Müller, tak jest. Goretzka wie, jak się tutaj zachować w takiej sytuacji. Podanie do Müllera jest bardzo celne. Müller. Keylor Navas jest niesamowity. No i zmiany u przeciwnika. Nie wiem, kto tam. Courtois na bramkę i Tevez za napastnika jego poprzedniego. Ciekawe, ciekawe zmiany. Jeszcze Nainggolan za Krychowiaka. Bardzo ciekawie. I po czterdziestu pięciu minutach prowadzimy dwa do zera. No jest nasza przewaga, aczkolwiek to jest nic pewnego, jeżeli to jest tylko dwa do zera. Okej, tu jest ładne podanie. Heller. Rozpędza się, no na pewno jest szybszy od Piqué. Heller, dobre wejście w pole karne, Heller, no to powinna być bramka. Tak jest, trzy do zera w czterdziestej dziewiątej minucie. No i moi drodzy, trzy do zera, przeciwnik już nie ma jak robić zmian i kończy to spotkanie rage quitem w czterdziestej dziewiątej minucie. Wspaniały występ naszych zawodników. Może to niektórym wydawać się dziwne, ale jestem niezadowolony, jak gra na prawym skrzydle Esswein, dlatego Douglas Costa weźmie jego miejsce. Potrzebuje troszeczkę w ataku pomocy, właśnie żeby Müller miał od kogo piłki dostawać, potem może najwyżej środek ulepszymy, ale ja jestem z niego zadowolony, więc też nie ma co szaleć. Może też obrona tutaj, Plattenhardt obecnie nie ma kontraktu, ale też no, nie jest najlepszym graczem na świecie. Dobra, tak czy inaczej, czas na kolejne spotkanie w tym składzie. Czas na kolejnego przeciwnika i uuu, tutaj widzę już konkretny składzik. Z przodu Ligę, z lewej strony B B V A, z prawej oczywiście Serie A. No to zobaczymy, jak będzie grał. Ładne podanie do Douglasa Costy. Douglas Costa musi znaleźć tutaj miejsce, podanie do Müllera, Müller podanie do Brosińskiego, Brosiński na pewno jest szybszy, Brosiński tutaj podanie, nie! Wiele brakowało, jeszcze będzie mi Goretzka, no ale nie czarujmy się, z tej odległości przewrotką, no to to, to nie jest Zlatan, który jest za to w przeciwnej drużynie. Fabian chciał uderzyć.
Müller. Müller, uderzenie. Słupek. Douglas Costa oczywiście jest. Fatalny ślizg. Tutaj będzie dribbling, podanie jeszcze. Nie wiem do kogo. Douglas Costa, uderzenie i bramkarz. Co tu porobiłem w ogóle, to nie wiem. Tam już widzę jednego z naszych zawodników, do którego... A, to ładnie się tutaj zasłonił. Nie pozwoli mi, albo pozwoli mi do niego podać. Fabian. Fabian wszedł w pole karne. Naprawdę. Nie. Powiedzcie, że to jest bramka. No nareszcie coś mi się odwdzięczyło w tym spotkaniu. Dobra, i teraz lecimy z kontrą. Kontra do Müllera i jeszcze raz do Hellera. Heller jest na pewno szybszy. I znowu mamy okazję. Tylko, no właśnie. Douglas. Douglas. Douglas jeden do zera. Bardzo ładnie to zrobił Brazylijczyk. Jego bramka w debiucie daje nam prowadzenie na jeden do zera. Tak jest. No i po pierwszej połowie, która właśnie teraz zakończyła się, mamy prowadzenie, jest przewaga, mieliśmy słupek jeden ze strony przeciwnika, my też mieliśmy spojenie bodajże, więc no jest dość wyrównane pod względem sytuacji takich bliskich, ale w strzałach przeważamy. Verratti sobie przeszedł wszystkich i strzela e, bramkę. Jego pierwszy strzał celny to jest bramka. Co ten Ibra? No. Oj, Goretzka, tam był faul, panie sędzio. Co tu się teraz wydarzyło? Jeszcze mamy piłkę. Müller. Dobrze. Zatrzymał to Müller. Müller dwa jeden i sam nasz bohater postanowił wkroczyć do akcji i w osiemdziesiątej piątej minucie przedryblował całą obronę. Zrobił, nie powiem co, wszystkich. No i mamy dwa jeden. No, koniec spotkania. Sędzia chyba nic nawet nie doliczył, bo do-, dosłownie skończył się czas regulaminowy, ale co jest dla mnie ważniejsze, wygrywamy to spotkanie. Świetnie zachowanie Müllera, chociaż to Heller dostaje man of the match, bo miał jedną asystę. No dobra, nieważne. Tak czy inaczej, wygrywamy dwa jeden, ale liczą się trzy punkty. Wzmocniliśmy atak, wzmocniliśmy obronę, czas wzmocnić środek, żeby miał kto te piłki tam przejmować. Na środkowym pomocniku, moi drodzy, pojawia się nie kto inny jak Vidal Arturo oczywiście, ponieważ uważam, że jest to jedna z najlepszych kart, jaka jest w Bundeslidze, o ile nie nawet w całej FIFA, jeżeli chodzi o pozycję środkowego pomocnika. Idealnie tutaj będzie pasował, no i miejmy nadzieję, że z nim wygrane będą jeszcze większe i pewniejsze. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeżeli chcecie więcej. Ja się z wami żegnam i na razie.